Takie tam demówki. Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu. Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Bravery and Greed. W serii, która nazywa się Takie tam demówki, jest to seria, w której zajmuję się grami, które są za darmo do grania ze względu na to, że są ich wersje demo na Steamie, zazwyczaj na Steamie, do pyknięcia. I teraz był ten, czy właściwie jeszcze trwa z mojej perspektywy. I nie wiem, jak długo będzie trwał tydzień z demówkami na Steamie. Są różne, różne gry do ogrania, różne, różniste i wzięliśmy Bravery and Greed na tapet, żeby zobaczyć, co to jest. Więc z czym się je ten produkt? Jest to gra, która wyszła w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc już miała swoją premierę. To jest wersja demo, ale pełną wersję możecie złapać. Producentem jest Rekka Games, a wydawcą Team siedemnaście. Ostatnich recenzji nie ma zbyt wiele, dwadzieścia osiem i są one bardzo pozytywne i wszystkie recenzje również bardzo pozytywne są, jest ich dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Kto i co? Mamy do wyboru kilka postaci, na samym początku wrzucają nas bodajże na jakiegoś takiego tifa, asasyna, rzezimieszka, ale jest pełen fantasy klasyk, czyli mamy tam magów, łuczników, jest, jest tego sporo do wyboru, z tego co rozumiem, i jest bardzo dużo umiejętności, różnych stylów grania, w które można rozwinąć tych naszych bohaterów, więc to jest mega. Co więcej, opcja gry ze znajomymi, gdzie gramy różnymi klasami w kopie albo przeciwko sobie, żeby się trochę poprać po, po ryjach, to, to jest to, co w tej grze jest fajne i to jest to, co w tej grze działa. Jeżeli chodzi o fabułę, bardziej klasyk, idziemy przed siebie, mamy różne misje i ta chciwość nas pcha, odwaga i chciwość, mamy przed sobą różne labirynty, dungi czy inne jaskinie, które trzeba by było zwiedzić, zeksplorować i wyciągnąć z nich wszystkie skarby, które tam są, więc fabuła nie jest rozbudowana, ale jest z dowcipem prowadzona. Jeżeli chodzi o grywalność, to za twórcami jest to bijatyka w stylu roguelite dla maksymalnie czterech graczy osadzona w lochach. Jest tutaj tryb, że klepiemy się w małej przestrzeni ze sobą, ale jest też tryb, że możemy w kopie lecieć i rąbać skarby gdzieś tam po drodze. Ja grałem solo w tryb fabularny bardziej, więc okej. Wybierz spośród czterech klas znanych z fantasy, spróbuj swoich sił w złożonym systemie walk, to podkreślimy zaraz mocniej, i skorzystaj z wielu różnych trybów gry przez sieć lokalną lub internet. Wzbogać się lub zgiń próbując. Faktycznie postacie różnią się mocno między sobą, to jest jedno. Druga rzecz jest taka, że gra łączy ze sobą parę fajnych elementów i robi to w całkiem przyjemny sposób. Są rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, przejdziemy do tego przy sterowaniu głównie, ale wszystko to daje taki fajny vibe przyjemnej gry ze znajomymi, szczególnie w kopie, nie jeżeli gracie przeciwko sobie, tutaj ja bym się w, wpieniał i irytował bardzo, ale jeżeli macie znajomych, do zainstalowania demówkę, złapać dwa pady i pograć ze sobą razem, wydaje mi się, że ta gierka może was kupić, na tyle, że ją kupicie. Jeżeli chodzi o sterowanie, grałem na padziku, jest dobrze z samym sterowaniem, ale boli, bardzo boli, jak te postacie floaty są. Skaczecie i ta postać tak jakbyście ją złapali kursorem i machali nią po ekranie, jest to takie... Gdyby sterowanie było bardziej ugruntowane, postacie miały mniejsze możliwości, nie myślałem kiedykolwiek, że to powiem, ale żeby niżej skakały, były takie bardziej realistyczne na, na tyle, ile można mówić o realizmie, bo zamiast postać skoczyć, ona robi jeee w powietrze i to jest bardzo nieprecyzyjne i nie przekonuje mnie. Brak tej precyzyjności, brak tego, żeby to sterowanie było takie dokładne i snappy, sprawia, że ten produkt jest po pograniu chwilę e, męczący. Coś lata, wy próbujecie skoczyć za tym, bujacie się w powietrzu, machając bezsensownie w przestrzeń. To nie jest tak jak, nie wiem, w Street Fighterach, że wręcz jak gra w szachy, wykonujecie ten ruch, to zawsze to jest ten ruch, ten zasięg, tutaj jest takie wow, pomknęliście. Wizualnie pseudo pixel art, ale jeżeli chodzi o przesuwanie tego wszystkiego, totalnie nie. Właśnie, co do pixel artu, strefa wideo bardzo ładna, podoba mi się, nie moja stylówka pixel artowa, co nie zmienia faktu, że jest wykonane to super i wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o strefę audio, nie mam się za bardzo do czego przyczepić, po prostu jest, daje ten background do klimatu. Nie czepiałbym się, jest bardziej na tak niż na nie. Jeżeli chodzi o bugi, nie natknąłem się na nic jakoś wybitnie, poza tym, że nie podoba mi się, jak jest zrealizowane sterowanie, jak nasza postać jest zaczepiona w przestrzeni, co nie jest bugiem, to jest świadoma decyzja twórców, to nie mam się do czego przyczepić. Plusy i minusy. Ciekawe klasy, kooperacja, bardzo fajny model tych tworzonych przestrzeni i tych, tych wszystkich dungów, po których szalejemy, więc gameplayowo jest na tak. Na minus sterowanie jest floaty as I to mi psuje rozgrywkę, to mi psuje rozgrywkę bardzo. Jeżeli o wymagania idzie, to jak zapewne się domyślacie, nie są zbyt wysokie. Windows dziesięć, procesor Intel Core i pięć sześćset pięćdziesiąt albo odpowiednik z A M D Phenom dwa X cztery dziewięćset sześćdziesiąt pięć. sześć giga ramu, to bardzo dużo pamięci wam powiem, bo tak stawiałbym, że dwa giga ramu będzie. To, to mnie zaskoczyli, to mnie zaskoczyli. Stawiałem, że dwa giga będzie na starcie i, i tam nie wiem, cztery czy osiem w zalecanych, ale sześć giga na starcie troszkę sobie krzyczą. Karta graficzna Nvidia GeForce osiem tysięcy osiemset G T pięćset dwanaście V RAMu lub A M D Radeon H D sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden giga V RAM. Miejsce na dysku pięćset pięćdziesiąt mega. Jest informacja, że siedemset dwadzieścia p przy trzydziestu klatkach dla czterech graczy w gameplayu będziemy mieli. Zalecane, preferowane są Windows dziesięć, procesor Intel Core i pięć trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt lub A M D F X sześć tysięcy trzysta. Pamięć osiem giga ramu, karta graficzna od Nvidia GeForce G T X siedemset sześćdziesiąt dwa giga V RAMu lub odpowiednik z A M D Radeon R dziewięć dwieście siedemdziesiąt X również dwa giga V RAMu. Wciąż pięćset pięćdziesiąt mega dostępnej przestrzeni na dysku, ta gra jakoś wybitnie nie puchnie i przy tych ustawieniach powinniśmy mieć tysiąc osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt klatek przy czterech graczach. Jest zauważalnie lepiej, jest zauważalnie dużo lepiej. Macie chwilę bez mojego monologu?
I co ja będę ukrywał? Gdyby nie sterowanie, to w tej grze zakochałbym się totalnie. Sterowanie mnie odrzuca, mnie nie przekonuje, to nie jest gra dla mnie ze względu na to, jak się w nią gra. Wszystko naokoło jak najbardziej tak, zarówno klimat, świat, mechaniki rozgrywki, wszystko, oprócz samego sterowania. Ale jako że ma to wersję demową i już normalnie wyszło, to polecam, link na dole w przypiętym komentarzu, lećcie, przetestujcie sami, bo może macie inne oczekiwania i was to totalnie zachwyci i załapiecie się na bardzo sympatyczną gierkę, bo z mojej perspektywy jest to jeden z najciekawszych produktów, jakie z tych demówek wszystkich ostatnio ogrywałem, a ogrywałem ich bardzo dużo, <laughs> makabrycznie dużo, zamiast grać sobie w Hogwarts Legacy. Jet, ja. Tyle. Miłego dnia, dobrego jedzonka, niech fajne demówki do ogrania będą z wami. Do następnego i hej! I dobre herbatki przy okazji również też.